Wasz Karol Marks ani dnia nie pracował, przejadał pieniądze swojego przyjaciela fabrykanta i filozofował. Podobne argumenty często można usłyszeć od antykomunistów. A jak było naprawdę? Friedrich Engels rzeczywiście udzielał wsparcia finansowego swojemu przyjacielowi i towarzyszowi, ale dalej miłośnicy rynku zaczynają kłamać. Po pierwsze, życie Marksa nigdy nie było beztroskie, a pomoc Engelsa nie zawsze ratowała go od biedy. Po drugie, on stale, dużo i intensywnie pracował. Marks dogłębnie zbadał i przeanalizował pracę Adama Smitha, Davida Ricardo i innych ekonomistów, filozofię heglowską, francuski utopijny socjalizm, historię klas i formacji społecznych. Marks to nie tylko hasła o tym, że źli bogacze uciskają biednych pracowników. On jako pierwszy naukowo wyjaśnił, na czym dokładnie polegała eksploatacja w różnych formacjach ekonomicznych i uzasadnił cel, do którego nieuchronnie dojdzie cała ludzkość. Cywilizację, gdzie podstawowe środki produkcji znajdują się we wspólnej własności. Его труды стали теоретической основой для мирового рабочего движения, а в некоторых странах учение Маркса привело к победе пролетарских революций и кардинально улучшило жизни сотен миллионов простых тружеников. Pod naciskiem tych rewolucji nawet zachodni kapitaliści byli zmuszeni iść na ustępstwa wobec klasy robotniczej. Niezwykle wiele zrobił ten wielki uczony dla wyzwolenia człowieka pracy spod jarzma kapitału. Ale aby zrozumieć skalę jego geniuszu, potrzebne są intelekt i sumienie. A z tym u apologetów rynku często jest napięcie.